Siemanko, tutaj Piter sto czterdzieści sześć, jak widzicie z nowym skinem, ale chyba tylko tymczasowym, bo jeszcze nie znalazłem aż takiego fajnego, który by mi się bardzo spodobał. I jeżeli byście mieli jakieś propozycje, piszcie w komentarzach albo na serwerze. Może coś znajdziecie, coś fajnego dla mnie, bo stary mi się już znudził. No i tak nie chce mi się wchodzić na serwer, sobie pomyślałem, że coś sobie poszukam w internecie. No i znalazłem, a mianowicie T N T mod, który już miałem okazję wypróbować. Zobaczcie tutaj, co tutaj jest za mną. Bum. Taki mały wybuch. Jeden wielki krater. Powstał z jednego bloku T N T. Jak zobaczycie, wejdziecie w T, w Q, piszecie T N T, macie tutaj niesamowitą ilość nowych bloków T N T i każdy z nich ma inną właściwość wybuchu. I ten, który za mną jest, e, nazywa się Meteor T N T. Tylko gdzie on tutaj teraz jest? O, nie, to nie ten. Ten, Meteor T N T. Taki jeden bloczek powoduje taki oto wybuch. Ale nie wiem, czy, pff, czy będę chciał tego zademonstrować jeszcze raz, ponieważ, e, robi to ogromne lagi. Także zobaczymy inne, które może mi nie zlagują. E, nawet mapy. Mój komputer nieco już przestarzały, także już też tego nie wytrzymuję. Zaczniemy od może czegoś mniejszego, albo i nie, nie wiem, jeszcze wszystkich, y, T N T nie sprawdzałem, ale w każdym bądź razie Meteor T N T już nie będę wypróbował, bo to są jego skutki. Nawet fajnie to wyszło. E, ten, ta góra nawet przypomina mi trochę Króla Lwa, pamiętacie? Oglądaliście? Niesamowite. Zobaczcie, jakie to ogromne. Ucięło trochę morza i pozostawiło ogromny krater. Także teraz mam, e, jak to się zwie? Custom T N T. Chociaż nie wiem, jakie ono ma właściwości. Odpalę go i się oddalę, bo nie wiem, może mnie zlaguje. Zobaczymy, jakie efekty. O, to co? To by było na tyle? Nie. Dobra. Nic szczególnego. Poszukamy czegoś innego. Gravity T N T. Weźmiemy T N T Firework. Floating Island. Animal T N T. O. Już tu mamy tyle zwierząt. To wypróbujemy. Jeszcze tego więcej. Zobaczymy. Pewnie rozmnoży nam dużą ilość zwierząt. Wow. Wow. Fajne. Fajne, fajne.
Walka zwierząt teraz. Jeszcze raz, odpalę go jeszcze raz. Bam. Wow, i zwierzaczki się rozsypały. Nie no, fajne. Fajne pułapki można by było z tym zrobić. Jak ktoś nadepnie i wszystko tutaj wokół ciebie się rozsypuje. Floating Island, czekaj, co to może być? Jakaś wyspa. Ale idę, bo jeżeli to będzie ogromne, to się wolę odsunąć. Żeby mi się tak bardzo nie zlagowało, jak to teraz zrobiło. O Jezu. Mam nadzieję, że mi nie zetnie Minecrafta całkiem. Wow. Mamy wysepkę.
Dann kaufe doch.
Z T N T. Nieźle.
Wo, woher
Dobra. Wysepki nie potrzebujemy.
Die Tür
Wypróbujemy następny.
Vier. Auf und eingebaut.
T N T Firework, dobra. O, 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 lagi. Deszcz. Meteoryty. Wow.
Ja, von der Kante,
Jeszcze spada?
auf die Kante
Jeszcze spadają? Zniszczyły całą wyspę. Nie. Ale połowę.
und
Większą połowę. I to jeszcze wybucha.
guck mal, den kauft der erste Tag in der Garten.
Wow. Fajne. Jeszcze, jeszcze nie koniec.
Dann
Dobra. Uff, koniec.
eine Tour fertig.
Gravity T N T. Dobra, teraz też się odsunę. Nie chcę, żeby mi tak zlagowało. Jeszcze to się odpala.
Einsortieren kann. In der Küche Regale rangemacht.
Dobra, wybucha. Wybuchło czy nie? Dopiero wybuchło. <gasps> Coś tutaj na dół spadło, widziałem, tylko nie wczytało. Aha, dobra. Takie tego efekty. Cóż. Zobaczymy, co jeszcze ciekawego tutaj będzie. Timer T N T. Hmm. Nie jest. Freeze, free, freeze T N T. To pewnie coś nam zamrozi. A to jeszcze wybucha. Dobra, tutaj zamrozimy coś. Wszystko będzie z lodu zapewne. O, albo i nie. Już? A jednak. Wow, wszystko, patrzcie, zamienia się tutaj ten mały obszar w lód. Jeszcze dalej, rozpowszechnia się. Fajnie, zmienia biom. Jeszcze raz odpalę, nie ma takich lagów.
Sehr ausgelaufen
Wow. Zobaczymy, czy zamrozi nam wodę.
Richtig, das war aber nicht, ne? Also,
Czy w ogóle wybuchnie? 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 Bam! Bam! Bam!
das war bei mir, das war auch wieder
Dużo nie zamroziło, ale się zamieniło. Dobra, jeszcze, jeszcze ze dwa T N T może sobie coś wyszukamy. Chemical.
bei mir
Multiply.
Bei mir ja auch, genau. Und
Ghost. Ghost, nie wiem, co to może być. Nuk-, nuklear. O nie, nuklear to pewnie jest bardzo duży. Będzie za bardzo lagowało. Jakieś fajna nazwa. Hellfire. Dobra, to jest jakiś jasny ogień. To jeszcze wypróbujemy te dwa i zakończymy nagrywanie. Bo nie chcę, aby też to było długie. Jakie to teraz mamy? Jak to się zwało? Chemical. Dobra. Wow, już koniec? Albo i nie. Myślałem... O ja! Wow! Patrzcie to.
Ich bin, ich bin auch gar nicht, nein, ich bin auch gar nicht hingefahren.
Wow. Tu dokopiemy się jeszcze na dół. Wow.
Nur mal dicht dahin.
Spada? Wow.
In der Nähe.
Wow. No i na koniec dajmy na to Hellfire.
Ja,
Wow.
ja, immer noch vier Wochen frei nächstes Jahr, ne?
Wolę się odsunąć.
Also und wenn er
Wow! <laughs> Jakie krzyki! Nieźle. <laughs> Nieźle.
immer an.
Hellfire. Jeszcze raz? Jeszcze raz. Dobra, ostatni raz.
Ne, ich meine, ich arbeite noch noch
Słuchajcie teraz te krzyki. Można się wystraszyć.
Dann
Wow. <laughs> Nie, no fajne. No dobra. Na tym zakończmy nagrywanie. I jak będziecie chcieli się pobawić tym modem, zamieszczę link, e, pod tym wideo. Jak można go zgrać i skąd pobrać, znajdziecie również. Także życzę miłej zabawy. Ale już mówię, trzeba dobrego kompa do tego, nie tak jak mój. Mój jest trochę za słaby, także laguje. Jeżeli ja miał to wypróbować, co jest za mną, zdecydowanie by przerwało mi nagrywanie. Także do zobaczenia. Siemano.